Heja, ludzie i ludziska. Z tej strony Recek i witam was w grze The House. I generalnie jest to gra, którą polecił mi użytkownik XQbyte. I pierwsze, co już mogę powiedzieć na dzień dobry, to to, że sam ten użytkownik polecił mi głównie dlatego, że ponoć gra jest naprawdę straszna. I do tego jeszcze muszę powiedzieć, że musiałem dość konkretnie przyciszyć i ogólnie wszystko, ponieważ muzyka tutaj tak daje po uszach, że po prostu to jest jakaś masakra. No i dobra, z tego co się orientuję, to chyba już mamy zaczynać. Zatem wczujmy się w klimat i poznajmy historię tego domu. Tutaj nam się podświetla fota. No dobra, to jest jakaś rodzina. W tle mamy dom, tutaj jakieś latające wąsy. Plus jeszcze trochę waty cukrowej na niebie. Okej, może być. Czyli generalnie z tego co widzę, to jest to przygodówka point and click. O Jezus Maria. Jezu! Dlaczego mnie się to przytrafia? Dobra, piłka nam się tutaj... Dobra, co to był za dźwięk? Co, nie mogę wziąć tej piłki? Okej. No nie powiem, zaczyna się dość nietypowo. Ale... Co? O co tu chodzi w ogóle? Tak, zacznijmy od tego. Może coś tutaj mogę obadać? Ej. Oh shit. Czyli co? Mam cały czas po tym zdjęciu tutaj jechać? Czy tam cały... Okej. Już czuję się troszeczkę zaniepokojony klimatem. Jezu, cały czas tylko ten śmiech tego dziecka, no. Kurde, no. What the fuck? Dlaczego ta piłka nagle wybuchła? Ale nie, dobra, miałem poruszyć nieco inny temat, zatem przygodówki point and click to ja niespecjalnie za nimi przepadam, ale...
Jezu! Dobra, ale przynajmniej już pierwszy pokój mamy za nami. Wczytywanie. Łazienka! I notatka jakaś. Wszystkiego najlepszego, mamo. Wiemy, że cierpisz z powodu choroby, ale jesteśmy pewni, że wkrótce będzie z tobą lepiej. Okej. A to co? Trucizna! Table, Twigtail. A, tabletki, że to są. Okej. Wow! Nie ma to jak odpowiednio spuszczona woda po małym posiedzeniu w łazience. Dobra, coś tu jeszcze mogę kliknąć? Ale nie, dobra. Bo miałem powiedzieć coś nieco na temat właśnie tych przygodówek point and click. Otóż ja niespecjalnie przepadam za tym gatunkiem, gdyż ciężko mi się po prostu odnaleźć, gdyż no mam naprawdę duże problemy momentami właśnie z odnalezieniem odpowiedniej rzeczy w takiej przygodówce. Nie zostawię was, obiecuję, obiecuję. Piękne. Wow! Robi się grubo. Czemu ta wanna nagle się wypełniła krwią? Notatki już nie mogę, okej. Z toaletą też niespecjalnie coś mogę z... Dlaczego tu wszystko krwawi? Why? Pusta kartka. To mnie naprawdę niepokoi. O, what? Nie, nie chcę na to klikać nawet. Ej, ej, ej! To dopiero czwarta minuta nagrywania, a już jestem przy trzecim pokoju. Jezu! Jak tak dalej pójdzie, to naprawdę ten materiał będzie trwał chyba tylko z 10 minut. Dobra, kuchnia. Kalendarz. 5 marca. Objawy raka. Tak? Zgadłem? Objawy raka? Dobra, cokolwiek. Dobra, co tu możemy? Lalunia. Pewnie mi tu skoczy jakaś jumpscenka albo coś. Że ta lalka nagle będzie miała jakąś taką creepy minę. Takie. Dobra, never mind. Coś jeszcze tutaj mamy? Nie, tylko lalunia i kalendarz. Dobra, coś się zrobiło. Ale co? Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Ale nie powiem, produkcja jest całkiem klimatyczna. I jest w stanie tak, można powiedzieć, wystraszyć.
Ej, nie, ten odcinek naprawdę będzie trwał tylko 10 minut. Dobra, już gdzieś bije serce. To mi się nie podoba, ale tak kompletnie mi się nie podoba. Bo to już oznacza tylko jedno. Że nasza postać albo coś, co jest tutaj obecne, boi się. St. Martin Scotty School Student ID Card. Aha, czyli to jest jej karta taka. Taki ID card. Nie, może mam to jakoś powiązać? Co to za muzyka? Jezu! Następny pokój. Ej, nie, seriously! 2 minuty na pokój! Już jesteśmy w tym głównym pokoju, w sensie pokoju gościnnym. Tutaj jakiś pan. Pewnie gospodarz domu. Tu mamy radio. Nie wiem, na co ma nam się radio przydać. Ale dobra. Może będę to na zmianę klikał? Mogę tu coś jakoś przestawić? Oczywiście jak to w horrorach bywa, radio nie może działać. Znaczy się nie może działać poprawnie, o. Takie coś miałem na myśli. Ej, on poruszył oczami! Jezus Maria. Aha, znowu się zaczyna muzyka ta psychodeliczna. Dawanie takie ostre pianino, takie tan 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 tan. Wszystko to po to, aby mnie wystraszyć tylko. Dobra, czego się nie dotknę, to albo coś spada, albo coś mnie straszy. Albo nie wiem, co się dzieje. Dziura. Sorry and goodbye. I am so lucky. Dobra, to pismo jest trochę niewyraźne. Nie wiem, co to jest napisane, to Łoki? Łuki? To be you well, aby... Dobra. Mało co zrozumiałem z tej notatki, także wiele mi to nie dało. Dobra. Ty poruszysz oczami? Wygląda, że nie. Radio? Nie. Radio już nie działa. Co tu robi rewolwer? No co? Że jakaś sugestia, że powinienem popełnić samobójstwo? O. What the fuck?
Okej. To już chyba wiem, o co miało chodzić z tym. W sensie, że ten koleś popełnił samobójstwo? Czekajcie, to jedna osoba się powiesiła, jedna strzeliła sobie w głowę. Osoba w łazience bodajże, z tego co się orientuję, się utopiła. A w tym pierwszym pokoju to już nie wiem konkretnie, co się mogło stać. I'm sorry to God for what I have done. I love my family. Zabiłem całą moją rodzinę? Boże, w mordę! Dobra, coś tu jeszcze mamy do kliknięcia? Lepiej będzie obadać to wszystko tutaj. Może jak wyłączę światło? Dobra, tutaj nic. Oh shit. No jasne, zawsze muszę coś zepsuć, no. Teraz zepsułem światło. Lovely. Ej, co tu robi kropla krwi? Nie? Oh shit. To się zbliża. Błagam, nie wyskakuj mi przed twarzą. Mówiłem, nie wyskakuj! To nie jest prawdziwa historia. Wszystkie zdjęcia, wiadomości i historia zostały stworzone tylko dla assumption. Pierwszy raz widzę to słowo, także nie przetłumaczę go. Gra nie miała na celu obrażenia kogokolwiek. Okej. Czyli coś mogę powiedzieć o The House, no. To jest naprawdę krótka produkcja, ale za to całkiem klimatyczna. Myślę, że może sobie jeszcze za tydzień pykniemy w dwójkę, gdyż wiem, że jest też druga część właśnie tej gry. No i powiem wam, że no może i krótka, ale za to no całkiem klimatyczna i naprawdę może wystraszyć. Ale kurde, no tak jak mówię, no nie przepadam za grami typu point and click, także no raczej dużo tego typu produkcji nie uświadczycie na moim kanale, ponieważ bym bardziej błądził, niż żebym miał cokolwiek tutaj właśnie zrobić ogarniętego. Chociaż z drugiej strony, no powiem wam, że nawet szybko mi to poszło, bo już się spodziewałem, że będzie mi to trwało jakieś, nie wiem, 20-30 minut, a tu tymczasem 10 minut i już jesteśmy po grze. Także ludzie i ludziska, dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie. To był The House, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!